Bitcoin kropka p l. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć wszystkim, ja nazywam się Janusz Zieliński i dzisiaj przeprowadzam wywiad z
Adamem Cukrowskim.
oraz Adam i Maciej to twórcy, założyciele platformy SkyRocket, która służy do...
Maciej Cukrowski. SkyRocket jest platformą do tradowania w świecie kryptowalut. Umożliwia tradowanie z jednego interfejsu na wielu giełdach, mając w zanadrzu wiele różnych narzędzi, których nie mają giełdy. Pomaga to w osiąganiu lepszych zysków, w lepszym chronieniu kapitału i w ogóle w wygodzie użytkowania.
Ok, czyli waszym targetem są traderzy, rozumiem. Osoby, które handlują na giełdzie celem po prostu maksymalizacji swoich zysków i wasze rozwiązanie, wasze narzędzie pomaga coś takiego osiągnąć, ponieważ um, dajecie możliwości, których nie ma na giełdach, tak?
Tak. Nie jest skierowane tylko do traderów takich profesjonalnych, tylko również też dla takich indywidualnych inwestorów, którzy sobie gdzieś tam dorywczo tradują i inwestują w kryptowaluty.
Dobra, może żeby też łatwiej było zrozumieć, o co we wszystkim chodzi, to powiedzcie, jak to się zaczęło, kiedy się zaczęło, parę słów na temat przeszłości po prostu wizji.
Sama wizja powstała w wyniku braku takich narzędzi na rynku, a potrzeby ich posiadania.
Mhm.
Więc kiedy sami inwestowaliśmy, brakowało nam tych typów zleceń, takich rozwiązań, które my teraz dostarczamy, więc stwierdziliśmy, że trzeba je po prostu zrobić, takie rzeczy, że tego ludzie potrzebują i, i na pewno to się przyda i przyjmie.
Ok, czyli zdefiniowaliście problem, niszę na bazie po prostu swoich doświadczeń, które, które mieliście podczas inwestowania, podczas handlu na giełdach, tak?
Tak.
Tak.
Dobra, i teraz powiedzcie, kiedy to się zaczęło, jaki to był rok?
Na początku dwa tysiące osiemnastego roku powstała wizja, potem ją pielęgnowaliśmy i opisywaliśmy sobie schematy, jak to ma wszystko działać i od września zaczęliśmy, dwa tysiące osiemnastego roku zaczęliśmy pracę programistyczne, czyli półtorej roku temu.
Mhm.
I teraz mamy już gotowy produkt, który działa i można korzystać.
Mhm. Ok, czyli doszliśmy do etapu gotowej po prostu platformy, tak?
Tak.
Tak.
No to mm, przechodząc do przykładów, jakiego typu zlecenia są dostępne na waszej platformie, czego nie ma na zwykłej giełdzie?
Różnego typu stop lossy, między innymi na przykład stop loss kroczący, który podąża cały czas za ceną, kiedy cena się cofnie o dany procent, to dopiero wtedy zostaje zlecenie zrealizowane, co pozwala zautomatyzować niektóre procesy i nie, nie trzeba tych zleceń prze, przekładać ręcznie. Różnego typu y, zlecenia pozwalające kupić po bardziej okazyjnej cenie danego coina.
Mhm.
Również też jest możliwość wystawiania wielu zleceń tymi samymi środkami, przez co nie ograniczamy się do wyboru jednego coina, tylko możemy sobie wystawić na przykład, mamy jednego bitcoina, to wystawić sobie tego, tym jednym bitcoinem trzydzieści zleceń na różnych y, kryptowalutach i w momencie, kiedy ten jedno z tych trzydziestu zleceń zostanie zrealizowane, to reszta zostanie, się, się zanuluje. Więc przez to nie musimy się ograniczać do wyboru tylko jednej pary, na której myślimy, że będzie spadek do ceny, która nas satysfakcjonuje.
Mhm. Mhm. Okej, ponieważ normalnie, kiedy składamy zlecenie na giełdzie, to po prostu ono ląduje w order booku i nasze środki są już dalej niedostępne, bo jest, są, są zamrożone tak. jako jedno ze zleceń. A dzięki waszemu rozwiązaniu tymi samymi środkami mogę złożyć kilka zleceń, a to, które zostanie zrealizowane jako pierwsze, po prostu przejdzie i pozostałe już nie będą dostępne.
Tak.
No też taką prostą rzecz, którą kiedyś była w ogóle nigdzie niedostępna, teraz się gdzie niegdzie pojawiła, ale dalej nie jest normą, to że w momencie, jeżeli mamy jakiegoś coina, możemy równocześnie wystawić stop lossa i równocześnie sprzedaż po limicie. Nie? Kiedyś to było tak, że trzeba było zdecydować, albo czekamy na zysk, albo patrzymy, czy spadnie. No i nie zawsze, nie zawsze nastąpiło to, co ustaliliśmy.
Mhm.
W tej chwili możemy to ustawić i z góry, i z dołu, także, także jedna, jedna i druga sytuacja nas nie zaskoczy.
Czyli można zabezpieczyć swoje środki w taki, w taki właśnie sposób.
Tak. Tak.
No dobrze, no to skoro mówimy o środkach, to czy Wy przechowujecie środki użytkowników, albo w jaki sposób jest to rozwiązane, w jaki sposób działa platforma SkyRocket, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w kontekście środków użytkowników?
Nie przechowujemy żadnych środków klientów. Wszystkie środki są nadal u klientów na ich kontach giełdowych. My mamy dostęp tylko do kluczy A P I, które nam u nas na platformie wprowadzi użytkownik.
Mhm.
Przez co nie mamy możliwości wypłaty tych pieniędzy, więc mamy tylko możliwość tradowania. Czyli nie ma żadnej możliwości, żeby ktoś wyprowadził gdzieś te środki za pomocą naszej platformy na bok.
Mhm.
Nie deponujemy żadnych.
Dobra, czyli jest użytkownik, który ma konta na kilku giełdach, Na tych giełdach ma swoje środki, a w momencie, kiedy chce używać bardziej zaawansowanych zleceń, które są dostępne tylko u Was, a nie są dostępne na giełdach, to jedyne, co musi zrobić, to podać po prostu A P I, które pozwala na składanie zleceń, ale nie pozwala na wypłatę środków. Tym samym te środki cały czas zostają, są i będą na portfelu giełdowym użytkownika. Oczywiście e, wszyscy znamy zasadę, że jak są na giełdzie, to nie należą do niego, no ale e, jeżeli ktoś chce tradować, no to musi po prostu te,
Tak. Mieć na giełdzie.
Nie ma innej możliwości.
e, musi, no musi, musi, musi te środki na giełdzie przetrzymywać, prawda? Tak więc do waszej platformy środki użytkowników w ogóle nie trafiają i nie mają nawet w jaki sposób trafić, czyli są bezpieczne.
Nie.
Można bezpiecznie używać i się, i się nie martwić, tak?
Tak. Tak.
Tak.
Ok, dobrze. Skoro mm, powiedzieliśmy o przeszłości, powiedzieliśmy trochę o tym, jak to wygląda teraz, to jakie macie plany na przyszłość, jakie nowości chcecie wprowadzić albo ekspansję na jakieś rynki, jakie macie plany?
Na pewno będziemy sukcesywnie dodawać kolejne giełdy, żeby zwiększyć ten wachlarz, żeby... No chcielibyśmy tak naprawdę dodać wszystkie giełdy, jakie są możliwe. Zobaczymy, w jakim czasie nam się to uda.
A ile giełd macie teraz?
Aktualnie mamy dwie. W najbliższym czasie będą dwie kolejne dodane. Teraz mamy BitMEXa i kucoin, i Binance'a.
Mhm.
W ciągu miesiąca, półtorej będzie dodany kucoin i Kraken.
Dobra.
Potem decyzję będziemy pozostawiali w części naszej społeczności, która będzie mogła decydować, jakie giełdy chcieliby u nas zobaczyć. My będziemy im implementować. Dodatkowo na pewno będziemy dodawali kolejne typy zleceń, których mamy już wiele w przygotowaniu. Będziemy je, myślę, raz na tydzień, raz na dwa tygodnie jakieś dodatkowe typy zleceń, jakieś udogodnienia dodawać.
A skąd, skąd będziecie brali te dodatkowe typy zleceń? W sensie pytacie swojej, swojej społeczności, czy patrzycie na giełdach, o co prosi społeczność giełdowa?
To, to co, o co prosi społeczność giełdowa, to zauważyliśmy w pewnym momencie, że giełda wprowadziła platformę, która, w której można składać propozycje, co ktoś chciałby zobaczyć u nich na, na platformie. Po czym okazało się, że z dziesięciu pierwszych rzeczy, które ludzie by chcieli, to siedem jest już u nas dostępne.
Mhm. To dobry wynik.
Więc całkiem dobry. I teraz my też będziemy stawiali na głos społeczności, więc będziemy takie głosowania tworzyć, żeby ludzie mogli wymyślać, co, co chcieliby zobaczyć, a my będziemy to stale, starali się wprowadzić. Ale też mamy już jakieś swoje pomysły, które będziemy pewnie już w najbliższym czasie wprowadzać.
Oraz ligi traderskie, tak?
Tak, to jest, to jest coś, coś takiego, czego, czego jeszcze na tym rynku nie ma. Chcemy wprowadzić własne, własne ligi, które będziemy, będziemy robić na różnych rynkach, na różnych giełdach, no, w bardzo szerokim zakresie, myślę, że również światowym, ale też zapraszamy różne grupy, które by chciały same sobie zorganizować jakąś ligę, to można u nas stworzyć grupę i taką ligę zorganizować. Mamy wszystkie narzędzia na platformie do tego, żeby, żeby w taki sposób działać.
Też co do rozwoju, to w najbliższym czasie będzie możliwość u nas inwestowania za pomocą robotów, które będą za użytkownika wykonywały wszystkie transakcje, więc użytkownik nie będzie musiał się martwić o to, co się dzieje na rynku, tylko pozostawi to algorytmowi, algorytmowi profesjonalnemu, który, który to będzie wszystko robił za niego.
Mhm. Okej. I będą to wasze autorskie boty, czy będzie to sytuacja taka, że ktoś wykupił licencję na, na jakiegoś innego bota i będzie mógł sobie tego innego bota podpiąć w jakiś sposób do was?
Będą to na początku nasze autorskie, będzie do wyboru cała gama jakichś tam na różne sytuacje, typu czy będą spadki, czy wzrosty, aku- akumulujące jakieś, na przykład, że kupujący w czasie regularnie jakąś
Na różne pary, na różne giełdy.
Mhm.
kryptowalutę po jak najlepszej cenie, różnego tego typu i to będzie na początek. W późniejszym czasie będzie możliwość tworzenia samemu takiej strategii. Interfejs, z którym się integrujemy, pochodzi z rynków finansowych, takich tradycyjnych i wtedy będzie można przejść do nich na platformę, stworzyć sobie własnego robota.
Mhm.
Tam nie, nie wymagana jest żadna umiejętność programowania. Wszystko jest yy, po prostu do, do wyboru. Się wybiera wskaźnik, co się dzieje, jeśli ten wskaźnik coś tam zrobi.
Mhm.
Więc będzie to dosyć
Przyjazny interfejs, który no, każdy będzie w stanie się obsłużyć, tak?
dokładnie. Tak.
Tak, będą takie, to właśnie jest, że na początek wprowadzimy takie zupełnie, zupełnie proste, tylko będą roboty, które będą opisane, w jaki sposób działają i będzie sam wybór, że chcę, żeby ten robot działał. Te późniejsze rzeczy, no, które będą już pozwalały na ingerencję w ustawienia tego robota, no to będziemy udostępniać później. Także będziemy mieli coś i dla tych, którzy chcą głębiej wejść w temat, i dla tych, którzy chcą w prosty sposób zarabiać na tym rynku.
Mhm. Okej, dobra, to teraz jeszcze w takim razie pytanie, ile to kosztuje i czemu tak drogo?
Zamysł jest taki, że platforma SkyRocket może być dla każdego za darmo. Jedynym warunkiem, żeby była za darmo, jest założenie konta z linku polecającego naszego na giełdzie i podłączenie tego konta do SkyRocket. Wtedy cała funkcjonalność jest za darmo, łącznie z robotami, ze wszystkim, czyli użytkownik jakby nie płaci nic, żadnej subskrypcji, tylko my, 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 giełda się z nami po prostu dzieli zyskiem swoim, a od użytkownika nic nie, nie wymagamy.
Mhm. Mhm. I to jest bardzo fair rozwiązanie, które mi się podoba, muszę przyznać, bo się z czymś takim osobiście nie spotkałem po prostu.
Tak, myślimy, że to nowość na rynku. Wszyscy chcą pieniędzy, my tych pieniędzy nie chcemy użytkownika. Wolimy od giełdy wziąć.
Giełdy mają wystarczająco.
Giełdy mają wystarczająco, żeby się z nami podzielić.
Dokładnie. Chcemy, chcemy wziąć o, od giełdy i liczymy na to, liczymy na to, że z tego tytułu, że y, y, chcemy, żeby ten sposób rozliczeń u nas był wiodący, liczymy na dużą ilość użytkowników. Dlatego nie staramy się robić jakiegoś progu wejścia. Właściwie można nawet bardzo niewielkim kontem do nas wejść, bo to, to nie ma znaczenia i w tym wypadku właściwie jesteśmy dostępni dla, dla każdego.
Mhm.
Gdybyśmy zrobili jakieś subskrypcje, to zawsze gdzieś w świecie dla kogoś by to było za dużo. Jak ktoś ma małe konto, to również dla nas jest tak samo, tak samo może funkcjonować na tych samych warunkach, co ktoś z większym kontem.
Okej, a jeśli ktoś przeszedł weryfikację na wszystkich giełdach i nie może po prostu, nie może założyć swojego konta takiego kolejnego dodatkowego, to czy ma możliwość korzystania z, z platformy SkyRocket?
Dla takich użytkowników przygotowaliśmy jedną subskrypcję, która będzie kosztowała około pięćdziesiąt euro yy, lub dolarów.
Okej. <laughs> Zależy, co będzie miało lepszy kurs do złotówki. <laughs>
Tak.
No to ustalmy, że euro.
Dolarów.
<laughs>
Dolary czy euro?
Dolary.
Dolary, okej.
<laughs>
<laughs> Dobrze. I wtedy będzie również miał dostęp do wszystkich użyteczności, tak samo jak użytkownik, który tworzy konto z linku referencyjnego, czy będzie jakaś różnica?
Do wszystkich oprócz jednej, czyli do robotów. Roboty, do robotów będzie wymagane założenie konta z naszego reflinka.
Mhm. Czyli zachęcamy użytkowników, żeby jednak używali tego reflinka i pieniędzy giełdy, a nie swoich.
Jak idziemy
Swoich.
w tym kierunku chcemy iść, dlatego trochę preferujemy ten sposób rozliczenia.
Dokładnie.
Ja się z tym zgadzam. <laughs> Osobiście, ja się z tym zgadzam. Powiedzcie w takim razie jeszcze, gdzie się znajdujemy, w jakim miejscu, gdzie Was można spotkać i czy robicie coś jeszcze poza, e, poza platformą.
Znajdujemy się w Poznaniu, w naszej placówce kantoru stacjonarnego na ulicy Wojskowej cztery w City Parku. Można nas też spotkać na spotkaniach Bitcoin Day raz na miesiąc, które organizuje Janusz.
I serdecznie zapraszamy.
Również zapraszamy, można poznać dużo ciekawych ludzi, porozmawiać.
Bywamy tam regularnie.
Tak, w swobodnej atmosferze przy piwku i pizzy w ostatnią środę miesiąca w restauracji Forno Italia w Poznaniu. Czy przychodzi Wam do głowy coś, czym byście chcieli się podzielić z widzami, o czymś powiedzieć, o, o co po prostu nie zapytałem, albo zapomniałem zapytać, czy albo kogoś pozdrowić?
<laughs> Ja bym miał takie trzy zdania, żeby troszkę bardziej przybliżyć to, czym jest platforma. Chodzi o to, że platforma powstała z, tak naprawdę ze wszystkich braków, które myśmy widzieli na rynku, tego, na co ludzie narzekali na różnych forach i tak dalej, że czego nie ma, nie ma możliwości. I, i słuchając tych wszystkich głosów i korzystając z własnych doświadczeń, zbudowaliśmy, zbudowaliśmy tą, tą platformę. I myślę, że, że zapraszam do tego, żeby do niej zajrzeć. Zobaczycie tam dużo rzeczy, które po, będą pomagały w lepszym zarabianiu. Będziecie wtedy bardziej pewni tego, tego co robicie. Pozwoli wam, pozwoli to wykorzystać lepiej kapitał. I no, nie, nie da się o tym wszystkim opowiedzieć, to naprawdę dużo pracy w to włożyliśmy, także zapraszamy tutaj w tle, widać parę obrazków z tego, z naszej, z naszej platformy, także zapraszamy do tego, żeby ją poznawać i ewentualnie zadawać pytania, będziemy tłumaczyć, ale to wszystko naprawdę jest proste.
Dokładnie za mną. Tak, tak więc możecie zadawać pytania w komentarzach pod tym filmikiem. Adam, Maciej, będziecie na pewno przez jakiś czas aktywni, żeby na takie pytania, które się pojawią, odpowiedzieć bezpośrednio.
Tak.
Dodatkowo platformę możecie zobaczyć w analizach technicznych Arka na naszym kanale, ponieważ ze względu na naszą współpracę, którą zawiązaliśmy, Arek będzie swoje analizy właśnie na platformie SkyRocket przeprowadzał, więc na pewno przybliży wszystkim widzom, jak ona wygląda, no i jak działa, tym, tym samym zachęcając i serdecznie zapraszając do skorzystania, sprawdzenia z Revlinka, korzystając z pieniędzy giełdy.
Tak. <laughs>
Dokładnie tak. Zapraszamy.
Ok, dziękuję Wam bardzo za wywiad w takim razie
Dziękujemy.
Dziękujemy.
i do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.
Cześć.